Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Ja, Jezus Chrystus, na obłokach. Spoglądam na ziemię będącą w potrzebie. Czy ludzkość słów moich Jezusa Chrystusa posłucha? Czy znów wrogo wszystko będzie przyjmować? Kto z ziemskich ludzi się obudzi i pójdzie za żywym słowem? Czy potrzebne będą wydarzenia i zjawiska jako świadectwa posła Bożego? Przecież bez sielanki będzie, a twarda walka ze wszelkim ciemnym, aż do zwycięstwa. Żywioły sparaliżują ziemię całkowicie, pokażą siłę, w której stoją odwiecznie. Co odkryję jako część Pana Graal na ziemi? Czy ja, Jezus Chrystus, obudzę ziemskich ludzi? Czy ludzkość przepadnie w fazie rozkładu w sądzie ostatecznym? Co musi się wydarzyć, aby wstrząsnąć ludzkimi duchami? Już same formy pytań sugerują odpowiedzi, które spowodują przerażające dla ziemian wydarzenia. Po co bym jako wysłaniec Boży przychodził ze światła, gdyby ludzkość w pokorze przyjęła Słowo Boże, podane przez wolę Bożą część Pana Graala? Ponieważ ludzkość słowa bez przyjęcia była i jeszcze głębiej upadła, to poprzez osobiste przyjście trzeba pozwolić, aby wszystko mocno się przejawiło i upadło. Ze zgliszczy wydobyte zostaną perły, które po oczyszczeniu zajaśnieją jasnym blaskiem. Również inne duchy, istoty oraz formy otrzymają potrzebną siłę, aby ta część stworzenia była bez odczuwania braków spowodowanych przez upadłe duchy. Ciemności rozłożone, wypędzone z ziemi na swój poziom. Już będą bez wstrzymywania kogokolwiek. Ale wy te wydarzenia zasadniczo znacie. W objawieniach woli Bożej są opisane dość szczegółowo. I oto zapowiadane apokaliptyczne wydarzenia nastaną z pełną swoją siłą, aby ludzkie duchy, które tęsknią do światła, żywo z gęstej materii mogły się wydostać do życia duchowego. Miłość zawsze pomaga tam, gdzie jest mocna tęsknota do światła. Cóż, wszystko ożywione coraz mocniej rozlicza z tego, co posiadają jako swój skarb.
Czy o niego dbali i go rozwijali? Ich stan ducha decyduje o albo, albo. I kto będzie ich o cokolwiek pytał? Przyjdzie biada i po wszystkim. Jakieś plany rozwojowe ziemskich ludzi czy próby podboju kosmosu można wybić sobie z głowy. To chory mózg próbuje na innych planetach nieść falę zniszczenia. Tym razem niszczyciel stanie się ofiarą mocniejszego i bez ustania na swoich wątłych nogach dłużej. Zostanie starty z powierzchni ziemi ostatecznie. Naród bez widzenia duchowego się cofa, gdyż postępuje inaczej niż jak mówi światło. Podlega podszeptom i namowom ciemności. Czas już ten chory stan ludzkości naprawić. Uzdrowi się wielu. Pozostali przez lej rozkładu zostaną odwołani, aby tu bez przeszkadzania byli tym licznym dążącym do dobra. Resztę wydarzenia bieżące ukażą z całą swoją mocą. Najpierw paraliż, a potem rozkład. Bądźcie czujni, bo to będzie wasz lot już ostatni.